Witam. W ogóle szok. Gram niemieckie drzewko w War Thunder, ale muszę wam wyjaśnić, że to nie jest tak naprawdę samolot niemiecki, ani samolot radziecki, chociaż pomysł radziecki, ale to jest samolot polski, co widać po tej pięknej szachownicy. No i co? Ogólnie to jest Lim-5P, bazowany na MiGu 17PF. Ma mało zmian względem zwykłego MiGa 17, różni się tylko dodanym dopalaczem, ma radar i nie ma działka 37 mm, tylko 23. Ogólnie nie będę przedłużał, Gaijin tylko mi dał tę maszynkę na 7 tygodni, trochę czas się kończy i nie będę wam przedłużał. Zacznijmy bitewki. Czegoś mi tu brakuje do tego odcinka. A właśnie, szaliczek. Szaliczek z napisem Polska. Dobra, zakładamy to i teraz będzie fragowany, mówię wam. Dobra, przejdźmy do bitewki, bo nie będę przedłużał. Pytanko widzowie, ile z was nawet nie wiedziało, jak wyglądam, albo nie wiedziało, jak wyglądam w dobrej jakości, bo tylko oglądam je na kamerce streamowej. W ogóle co do streamów, właśnie miałem wspomnieć o Twitchu na kanale, no to wspominam w takim normalnym filmie. Mam Twitcha, sobie robię czasami jakieś tam streamki, tylko na Twitchu będę grał inne gry, po prostu. A wracając do tematu odcinka, no to w ogóle jak wiedziałem, że Lim to nazwa samolotu polskiej produkcji, tak, Lim, tylko nie wiedziałem, skąd się wzięła ta nazwa Lim. Przed nagrywaniem się zorientowałem, że na Wikipedii przeczytałem, że po prostu Lim oznacza licencyjny model. W ogóle up tier 10.0 jest. Oczywiście jak down tier jest tylko wtedy, kiedy mi nie uda się nagrać gameplayu. No właśnie. A ja teraz tylko dodam ciekawostkę, że Lim-5P był produkowany jako taka mocniejsza wersja MiGa 17, ale jak Niemcy kupowały właśnie Limy, to kupiło ze 150 Limów w wersji 5 i tylko 40 Limów w wersji 5P, więc to była taka bardziej ekskluzywna wersja Lima i może chyba bez cięcia będzie, na przykład zestrzelmy tego Milana. Nie, Milan se poleciał, nie ma co go gonić już. Ten dopalacz dużo daje, patrzcie. Chłop nawet chyba mnie nie zauważył. No, teraz widzi, skręca i cyk, zestrzelony. Akurat muszę powiedzieć, że to, że w odróżnieniu od zwykłego MiGa 17 nie ma, ten MiG nie ma 37, to jest dla mnie taki plus. Ja nie lubię tej 37, a właśnie 23 to najlepsze działka według mnie w całej grze. W sensie jedne z lepszych. Ruskie działka na pewno najlepsze. I chyba nie dogonię tego Fantoma, ale na odcinek. Ja nie dogonię Fantoma, nie rozwalę Fantoma. No właśnie.
Uszkodzone prawe skrzydło. Gdzie ten Phantom teraz? W ogóle chyba Phantom gra pod minigany. Albo w ogóle gra na stoku. Ciuciu papkę z Turn. A, złodzieje Phantomów. Nie ma jak sytuacji w meczach, że tu jest jeden przeciwnik, tu jest drugi przeciwnik i pięciu, ośmiu sojuszników. Spróbuję rozwalić tą AV-kę. Ale w ogóle zauważyłem, że to jest drugi filmik z samolotów w ostatnim czasie, ale ogólnie ja samolotów na kanale nie nagrywam. Jak zauważyłem, tylko o czołgach nagrywam. Dobra, nie trzeba... Nie śledźcie za bardzo ruchów przeciwnika, bo to jest mylne. I czy byście chcieli więcej odcinków z samolotów? Trafiłem tą AV-kę po fakcie, dobra. Czy odcinki z samolotów też są ciekawe, takie pomontowane bardziej, czy nie? Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z samolotów, jakieś ciekawsze inne samoloty omówić, bo ogólnie samolotów to nie wiem, z 3-4 filmiki tylko na kanale nagrałem. Dobra, w tym meczu się nic chyba już nie stanie, przejdźmy do kolejnego meczu. Wiecie, jaki jest problem tego samolotu? Ten samolot, jak go wywali na low tier, on jest za szybki. On ma problem z tym, że tak naprawdę cały czas latasz na dopalaczu i cały czas masz do komunikat o tym, że twoja prędkość jest za wysoka, zmniejsz, bo ci się samolot rozsypie. Konstrukcja MiGa 17 nie była przewidziana na latanie ponad 1000 km na godzinę. A zarazem prędkości dźwięku i tak nie przebijesz. A właśnie wątek prędkości dźwięku jest bardzo ważny, bo na 9.7 już zaczynają się samoloty, na przykład takie jak ten Su-7 BMK, które już bez problemu przebiją granicę prędkości dźwięku. No i takich fantomów, gepardów, jaguarów, sorry, te dwójek, innych takich rzeczy, MiGów 21 nie dogonisz. Nie ma co. Ale no ogólnie największy problem nagrywania odcinków o samolotach jest to, że trzeba bardzo dużo ciąć, na przykład jak teraz. No bo nie ma po prostu sensu wam pokazywać, jak dolatuję na pole bitwy, szukam przeciwników, inne takie rzeczy. A teraz patrzcie, widzicie, to jest Ariete, to jest nowy premkowy włoski samolot, który według mnie jest taki trochę mech dodatkiem, on chyba też on nawet chyba dopalaczy nie ma, a jest 9.7. Od Sagittary się różni tym, że ma po prostu silnik więcej. I chłop leci do góry, to nie będę do niego latał. To jest drugi Ariete. Tego Ariete chętnie bym rozdupił. Nie, też leci do góry. Dlaczego ci ludzie tymi Arietami latają tak do góry?
O Boże, Sabre. To wiecie co? Chyba wiem, dlaczego nie nagrywam tak często odcinków samolotów. Nie będę tego ukrywał, ale... Boże, celować nie umiem. Zmniejsz prędkość. Dobra, sam się Dużo trzeba wycinać materiału na takich odcinkach. Ja nie chcę was oszukiwać, że faktycznie umiem jakimiś maszynkami grać. Z jetami często jest tak, że albo ci jet podejdzie, albo nie. To akurat z MiGiem 21, co ostatnio było, to nagrałem za... Jeden mecz wyciąłem faktycznie, ale dwa były za pierwszym podejściem, tak w sensie te dwa kolejne. Nie będę się męczył z tym samolotem, nie ma co was oszukiwać, że ja dobrze jakoś gram w tę grę. Dziękuję sponsorom za wspieranie tego kanału. Cześć.